Nie wiem, po co biega.
Nie mam dzieci.
Jazda, chcesz zostać morsem chyba, nie? Jazda robi rozgrzewkę też.
Śniegiem.
Znaczy jazdę śniegiem, patrz. Ona chce.
Może na rozgrzania. Może na rozgrzania pójdziemy na lody.
Nie, lody są zimne.
Albo... Patrz, jaka to obsługa, nie?
Najcenniejsza herbata.
Dziwisz się? Nie wiem, możesz
To jest online
Ja z
psa.
telewizja.
podziwu dla niego.
No.
Kogo wrzucić?
Ale jest czadzik naprawdę, super.
Tak?
Nie, z chłopaków, no przestań.
Przesada.
No,
Tylko mnie możesz, ale nie kamerkę, wiesz?
Tak, tylko wrzucamy w kurtkę, nie w żaden sprzęt.
Z czarnego tylko w kurtkę.
ale jest tak myślę, minus 12, tu przyjdę na pół godziny i
Migawka zostanie.
To jest w ogóle przyjęcie wigilijne.
To było przejęcie wigilijne?
Właśnie.
Poważnie?
Chyba już nie było ważne dla kogoś.
Skoczył z butu? Ty to właśnie, bardzo dobry jest, ty patrz, bierz przykład tam. Szlafrok trzeba się brać. Szlafrok jest bardzo dobry. Ubierasz od razu, wiesz, szlafrok i jest okej, nie? Ale to nie, to nie możemy.
Nie, no nie możemy tego.
Nie, to jest świętokradztwo.
Tej.
To tak jakbyśmy po prostu, wiesz o co chodzi, no. Dobra, różana. No. <clears throat> Ja bym, kurczę, mógł tu przyniósł banie normalnie. Nie wpadliśmy na to, Wojtek. Starzejemy się, kurwa, mogliśmy banie przywieźć.
Wszystko swoje plusy i minusy.
No ale spirytus mógłby się napić.
No, po spirytusie się nie jedzie alkoholem, jak <laughs> podczas kontroli drogowej.
Tak?
Nie wiem, nie piłem.
Bo no... Spirytus się szybko ulatnia.
Ale to...
Dobra herbata.
Zanim się napijesz, no dajże chłopowi.
Świeci słoń. A Basia gdzie?
Basia poszła już do apteki.
A właśnie, myśmy nie za bardzo chcieli, żeby Mikołaj przyjechał i właził, bo się utopił, nie będzie to miał drukować, nie? <laughs> No, a gadali z nim, nie?
No i co ci chodzi?
Że chyba był jeszcze nie trzeźwy z dnia poprzedniego i mówi, że wczoraj się upił i mu koledzy kazali zrobić trening i się...
O kurczę, się Wigilia wywaliła.
Jeszcze jest. Koledzy kazali mu zrobić trening.
I się tarzał w wodzie, w śniegu.
Wojtek, weź, daj, robisz te zdjęcia?
No nie robię tych zdjęć już, no.
A czyje to ta kurteczka tutaj?
Moja.
To nie twoje?
Nie.
Ten bucik.
Weź na drugi raz, będziesz tego, kopciucha szukał, nie? <laughs>
Nie, no to komuś wypadnie szybko, szybko, zmarznięty, nie zwrócił uwagi.
No. Ty patrz, patrz, jazda wchodzi do wody.
No, no wzięła przykład.
Nie wiem.
Czy ona też jest niepoczytalna? Ja pierniczę.
Jazda wyłaź!
Jazda!
Bo ona może ona nie wie o tym, że wiesz.
<laughs> Nie wie, że jest minus 12.
Się zapisała tak. Tylko jeszcze składki nie zapłaciła. Za cztery łapy jest podwójna składka, tyle w skarbonce jeszcze nie ma.
Ale numer.
No i Mikołaj mówił, że ma, <laughs> mówi, no mam 38,5. Mówi. Ja mówię, no dobrze, no, to leż w łóżku, no to dobrze, że mam 38,5. Lepiej, żebym miał, niż żeby się tu utopił.
Kurczę.
Bo Marek wczoraj rozmawiał z jednym z morsem, którego spotkał gdzieś w barze.
Właśnie zamarza, wiesz?
A wiesz, co mi ostatnio?
Ilości śniegu, wiesz?